Wiedzieć, jeśli chcesz, domowe przedszkole wszystkie dzieci kocha i chce, byśmy także kochali je trochę.
Trochę.
Domowe przedszkole czy słońce, czy deszcz, przyjść może do ciebie, jeśli tylko chcesz.
Ej, taki nie? Taka... Słyszycie ten bas?
Przyjść może do ciebie, jeśli tylko, jeśli tylko chcesz.
Miłego dnia! Czekaj. trzy, dwa, jeden. Następny hicior dzisiejszego dnia.
Gdy cię skrycie z gagatkiem zetknie los, Brygada R R raz, dwa usadzi go, gdy potrzebna ci pomocna dłoń, słuchawkę chwyć i dzwoń.
Brygada R L. Potrzebna ci pomocna dłoń! Rafał Budowlaniec!
Pomoc niosą ci, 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 dniem i nocą i w każdej chwili złej chwycą trop, to już im się nie wymknie wzrok.
Nocą! Złej!
Ci, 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 fidel, pomoc.
Słuchajcie, dzisiaj jest dzień hiciorów. Nie wiem, czy <laughs> YouTube mi to poblokuje, czy nie. <laughs> Ale jest piątek. Słuchajcie, korzystajcie z życia. Cieszcie się każdym dniem. To każdy wie. Ale ja wam, <laughs> ja wam to mówię. Bo inaczej nie będziecie mieli po pierwsze co wspominać, a życie bardzo szybko przemija. Także lecimy, słuchajcie, łapiemy słońce i łapiemy, łapiemy wszystkie możliwości, które daje nam dzień. Także let's go. Spotkamy się na miejscu. <laughs> Let's go.